Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony GieterName. Dziś zaprezentuję wam, jak poprawnie modelować swój kanał. A więc dobra, zacznijmy najpierw od samego kanału, a więc musimy kliknąć, jeżeli jesteśmy zalogowani, na ustawienia, a następnie otworzy nam się okienko i mamy również dobry poradnik na temat wszystkiego, co tu możemy znaleźć i sami to możecie zobaczyć. A więc dobra, ja ustawię sobie to jako bloger, ale są tutaj różne karty. Są karty twórca, są karty sieć i jest karty wszystko naraz, zepchnięte do jednej. Ale nie, my weźmiemy sobie blogera, następnie przejdziemy do informacji i ustawienia. A może najpierw wygląd. Tło. Wybieramy plik, który już wcześniej zrobiliśmy, a mianowicie gdzieś to było GCE YouTube. Otwórz. Przesyłanie. Czekajmy chwilkę. Coś nie zadziałało, jeszcze raz. Może nie będę nic ruszał. Ładowanie podglądu szablonu. I jest i nasz szablon. O, się jeszcze ładuje. Dobra, ale okej, może być. Informacje i ustawienia. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Też mamy pogląd na dole, możemy zaraz to sprawdzić. Profil. Z twojego profilu Google edytuj. Okej, kartę kanału, karta filmy. Aha, karta domyśla. Karta kanał, tak myślę, będzie dobrą. Czyli aktywność, opis. Tutaj możemy naprawdę wpisać wiele rzeczy. Na przykład jak na razie GT, znaczy montage, tagi. Oczywiście to są tagi, przez które można znaleźć wasz kanał, czyli GieterName, GCE, montage, jeszcze MW3. Oczywiście URL kanału, pokaż mój kanał YouTube i tak dalej. No i karty polecane, zmiany gotowe. Klikamy ten guzik i następnie nam to wszystko powolutku zapisuje. Gdy już zapiszę, powinno być tak. Odświeży się nam kanał. Jest on na razie ucięty, jako że nie mamy w ogóle filmików ani nic. Dodajmy kilka polecanych kanałów, jako że w tym okienku można dodawać polecane kanały. Można oczywiście tego zmieniać i napisać przyjaciele. I możemy nazwać nazwę kanału. GieterName, dajmy na to, dodaj. Kogo by tam jeszcze dodać? To, co mi przychodzi teraz do głowy, kilka kanałów. O.
Nie pamiętam nazwy <laughs> haszcza starego, jeszcze tego nowego, ty Krawunus? Chyba tak. Nie. <laughs> Dobra. Dobra, nie pamiętam. No ale dobra, zastosuj. Spróbuj ponownie. Ha! O mój Boże. No i często takie błędy wskakują. Anuluj. Dodajmy jeszcze raz, tak na szybko. Polecane kanały. Dobra, tylko GieterName, dodaj. Zastosuj. A, dodaj. O mój Boże, ale to się sypie. Kanały. Dwukropek. Okej, zastosuj. I jest zastosowane. No i mamy już mniej więcej wgląd. Oczywiście, jak już mówiłem, to jest ucięte, bo mamy za mało tutaj jeszcze, za mało zniżony jest dół. Można oczywiście komentarz, jeżeli by ktoś nie ten, to jest opublikuj biuletyn. Hejka, oto kanał testowy w ramach poradników Youtubera. Tak, kropeczka. Możemy tutaj też dodać akurat właśnie ten filmik, ale to po co, publikuj. No i też możemy dać komentarz na kanale. Hejka wszystkim. Piszcie uwagi. Albo inaczej napiszę to. Pisać mi tu. Okej, no i opublikuj. Tu są komentarze na kanale, czyli jeżeli klikniemy tutaj, to ma hejka pisać mi tu uwagi. Mamy tutaj oczywiście jeszcze takie opcje jak edytuj i możemy dodawać sobie własne połącz konta, połącz konto. Mamy połączone aktualnie z Google+. Można tutaj dać nowy link, niestandardowy adres URL, tytuł i niestandardowy adres URL. Oczywiście informacje o użytkowniku, miejscowość, zawód, zainteresowania i tak dalej. Tutaj można sobie wpisać, następnie kliknąć zastosuj i po wszystkim. Ok, a teraz przejdźmy do edycji swojego awatara chociażby i tak dalej. Dodajmy, o matko, a matko, nie ten guzik. I jest już nazwa użytkownika. Teraz już mamy tak jak normalnie. Ok. I zmień awatar, przeglądaj. Wrzućmy oczywiście GCE. Wybierz klatkę z filmu wideo, nie przesłano żadnych filmów wideo. Nie, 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 zapisz zmiany, wszystko jest ok. I mamy już też nasz awatar. Oczywiście są też takie inne informacje, jak zmienić hasło i różne takie, naprawdę troszkę tego tutaj jest, jak udostępnianie, prywatność, e-mail. Prywatność między innymi, nie prywatność, to jest udostępnianie, to między innymi właśnie dodaję filmy do ulubionych i takie tam kilka takich właśnie rzeczy które możemy udostępnić. Nie możemy na przykład, jak skomentuję film, nie musicie tego widzieć, ale ja bym chciał, żebyście to widzieli i tak jest ok. Oczywiście mój kanał i teraz tu już jest GieterNGCL, moje przeżycia, moje logo i cały kanał już jest gotowy do wysłania. Zerknijcie na to, to jest naprawdę mało roboty, a patrzcie, jak to fajnie wygląda. Okej, to tyle. I przy okazji jeszcze wytłumaczyłem wam, jak założyć nazwę konta Google. Dobra, pa pa, trzymajcie się. Cześć.